Siemanko, witam wszystkich przy okazji przedświątecznego, a może w zasadzie świątecznego odcinka Q and A. Trochę nam tego Q and A zabrakło, bo wyleciał jeden albo dwa ostatnie odcinki przez wyjazdy, przez różne inne sytuacje, więc trzeba troszeczkę nadrobić. No a przy okazji jest to dzisiaj najlepsza okazja, żeby Wam wszystkim życzyć zdrowych, spokojnych, radosnych i rodzinnych świąt Wielkiej Nocy. No i przy okazji mam nadzieję, że uda Wam się na chwilę od różnych tradycyjnych obowiązków, tudzież jedzenia, wybyć na rower, bo pogoda ma być przepiękna. Dzisiaj sobota w Krakowie, za oknami już dwadzieścia stopni, słońce świeci. Zaraz lecę święcić, a potem mam nadzieję, że uda się chociaż na chwilę wyskoczyć na szosę, trochę się przewietrzyć, nowe koła sprawdzić, bo już zainstalowane w rowerze. Rower już sto procent przygotowany na lato, jak w samochodzie dalej opony zimowe, tak już w rowerze przynajmniej letnie koła, więc będzie okazja coś pokręcić. Przy okazji dziękuję Wam za ciepłe przyjęcie nowej konwencji odcinka rowerowych rozmów. Nagraliśmy z Michałem dla Was już mały zapas tych odcinków, one się będą teraz cyklicznie pokazywać. Troszeczkę zmieniłem konwencję tych odcinków. Pamiętajcie, że rowerowe rozmowy to jest cykl, w którym kanał łączy się ze sklepem, czyli ponieważ nie chcę Wam tutaj robić żadnej nachalnej reklamy i nie chcę, żeby na tym kanale były jakieś sponsorowane materiały, w których ktoś coś mówi odnośnie tego, co ma być powiedziane, no to jest cykl rowerowe rozmowy, gdzie Michał ze sklepu Dobre Rowery pokazuje Wam jego zdaniem najciekawsze nowości. No i troszeczkę ten cykl zmieniłem, bo był trochę sztywny, więc nieco go przeformatowałem, zobaczycie. Troszeczkę już tego widzieliście w ostatnim odcinku, teraz będzie chyba kontynuacja tego, będzie troszeczkę spokojniej, trochę luźniej, ja będę zza kamery mógł się bawić w narrację, bo, bo tak chyba to troszeczkę lepiej wychodzi, mam większą kontrolę nad wszystkim. Mam nadzieję, że w ten sposób te odcinki są bardziej atrakcyjne. Także już kolejne odcinki Q and A już wkrótce. Przy okazji też fajny test roweru, bo dorwałem jeszcze przed świętami Krossa Vento C X dwa zero, czyli przełajówkę od Krossa i Wam ją pokażę może w poniedziałek, zobaczymy. W każdym razie wkrótce. A my, nie przedłużając, nie odciągając Was od świątecznych obowiązków, przechodzimy do dzisiejszego specyficznego Q and A, bo tych pytań nie jest za dużo. Głównie dlatego, że ostatni odcinek Q and A to był odcinek, który był połączony z apelem o poszukiwanie rowerów skradzionych z dobrych rowerów, w związku z czym mnóstwo komentarzy Waszych to były kwestie związane z kradzieżami rowerów, a niekoniecznie z pytaniami, które być może Wam gdzieś na sercu leżą. Zacznijmy od takiego swobodnego pytania, bo ktoś pytał, o co chodzi z tymi czapeczkami kolarskimi, że mniej więcej rozumie, po co się je nosi, ale czemu niektórzy kolarze mają je takie wywinięte z daszkiem do góry. No więc otóż, moi drodzy, chodzi po prostu o stylówkę i modę. Tak naprawdę czapeczka kolarska w dzisiejszych czasach Ma swoje plusy, bo powstrzymuje między innymi pot przed spływaniem Wam na oczy i na okulary. Po prostu jest to warstwa materiału, która, w którą pot wsiąka pod głową. Oczywiście jeżeli robi się chłodniej na zjazdach, no to Wam też powietrze nie owiewa czaszki, a fakt jest faktem, wiele nowych kasków rowerowych ma naprawdę bardzo wydajną wentylację, w związku z czym ja na przykład mam w kasku w Allegre także pierwsza jazda w, w Kalpę w zimie, w dniu, który troszeczkę był zbyt chłodny, na pewno dużo chłodniejszy niż myślałem, spowodowała po prostu tornado we włosach. Byłem przyzwyczajony do innego kasku wcześniej, do Abusa, który miał zdecydowanie gorszą wentylację i byłem w szoku, jak duży ruch powietrza może się w kasku odbywać. No i był taki moment, że właśnie zatęskniłem za czapeczką kolarską, bo czapka kolarska pozwala na to, abyście w okresie takim przejściowym, w chłodniejsze dni po prostu mogli ochronić się przed wychłodzeniem, a przy tym wszystkim bez przesady, bo ona nie, nie chroni nam uszu, nie grzeje, to jest po prostu zwykła bawełna, której zadaniem jest po prostu wchłanianie potu i tak naprawdę taka prosta ochrona przed zimnym wiatrem. Jeżeli o to chodzi, to już wiecie, po co jest czapeczka kolarska, natomiast faktycznie daszek. Daszek z założenia jest po to, aby ten pot tym bardziej Wam nie spływał na oczy. Daszek jest po to, żeby trochę chronić przed słońcem świecącym bezpośrednio z góry. Daszek jest też przed tym, żeby Was chronić przed deszczem, który mógł Wam zaciekać na przykład na okulary podczas jazdy w złą pogodę. Ale patrząc po tym, że dziewięćdziesiąt pewnie osiem procent ludzi jeżdżących na rowerach w czapeczkach kolarskich nie wyjdzie na rower w deszczu, no to ten daszek nie jest elementem zbyt potrzebnym, a tak się przyjęło, że bardziej pro wygląda, jak jest wywinięty do góry. Więc jeżeli mam być szczery, to oczywiście nie ma żadnych super merytorycznych przesłanek ku temu, aby w taki sposób go nosić, to po prostu jest kwestia mody i stylówki, więc drogi widzu, jeżeli taki ten, taki ten temat Cię męczył, no to już wiesz, że chodzi tutaj po prostu o y, widzimisię i gusta różnych rowerzystów. Ciekawe pytanie o targowanie się, bo ktoś pyta o to, czy wypada targować się w sklepie rowerowym, czy jest sens to robić. Takie pytanie trochę pod włos, no bo wiecie, ja tutaj teoretycznie latam na krótkim pasku branży rowerowej i pewnie mnie za to zabiją, ale oczywiście, że wypada się targować w sklepie rowerowym. I nie jest to objaw jakiejś polskiej cebuli albo polskiego skąpstwa, bo na całym, w całym cywilizowanym świecie jest tak przyjęte, że w sklepach rowerowych się po prostu ceny negocjuje i w ogóle ja uważam, że negocjowanie cen wszędzie tam, gdzie mamy do czynienia z produktami, które są produktami droższymi, jest jak najbardziej przyjęte. Tak samo jak kupujecie materiały budowlane, nie wiem, negocjujecie warunki dostawy czegoś do waszej firmy, no to szukacie najlepszych ofert, ceny negocjujecie. Rower to nie jest baton w sklepie za złoty pięćdziesiąt, tylko coś zdecydowanie droższego. W związku z czym tak naprawdę warto negocjować, zwłaszcza że marże w sklepach rowerowych naprawdę istnieją i w przypadku niektórych produktów jest z czego negocjować. Musicie sobie uświadomić to, że różne są marże na różnych rzeczach i czasami jest tak, że jeżeli sprzedawca Wam mówi, że naprawdę nie może na czymś negocjować, to tak jest, bo to nie jest zawsze tak, że sprzedawca mówi Wam, że już więcej nie opuści, dlatego że on po prostu chce więcej bęgi i wiecie, i tak naprawdę po prostu chce Was na miękko tutaj zrobić. To tak nie jest, bo są produkty, na których jest, są większe marże, to są zwykle na przykład bardzo drogie rowery, wypasione rowery, drogie produkty, a są rzeczy, na których marże są bardzo niskie, na przykład rowerki dziecięce. To jest taki temat, którego branża rowerowa nie do końca lubi, bo, bo branże na rowerkach dziecięcych zwykle są po prostu dość niskie, więc jeżeli ktoś przychodzi, chce kupić rowerek dziecięcy albo dwa rowerki dziecięce i chce negocjować cenę o trzydzieści procent i mówi, że przecież halo, ja biorę dwa, no to jest to ciężki temat, bo, bo na tych rowerkach naprawdę są bardzo małe marże, więc tutaj pole manewru jest niewielkie. Są niektórzy producenci części, którzy dają sklepom kiepskie rabaty, są inni producenci części, którzy dają lepsze rabaty. Bez wchodzenia w szczegóły i zdradzania takich różnych branżowych tajemnic, to naprawdę jest tak, że nie na wszystko są takie same marże, nie na wszystkim da się negocjować. Pamiętajcie też o tym, że wszystkie tego typu akcje, jak negocjacje cen, powinny się przede wszystkim opierać o kulturę, bo wszyscy jesteśmy ludźmi i to nie jest tak, że obowiązkiem sprzedawcy jest Wam sprzedać wszystko w takiej cenie, jak Wy chcecie. Waszym świętym prawem jest chcieć bądź nie chcieć coś kupić za daną cenę, a świętym prawem sprzedawcy jest chcieć lub nie chcieć Wam coś sprzedać za daną cenę i każdy chce z tej transakcji wyjść tak naprawdę z jak najlepszymi warunkami, więc szanujmy się nawzajem. Oczywiście negocjowanie cen jest czymś przyjętym, fajnym, no i może w jakiś sposób podnieść dodatkowo ten dreszczyk adrenaliny przy zakupie, bo nie dość, że kupujemy coś fajnego, to jeszcze mamy satysfakcję z tego, że udało nam się wytargować lepszą cenę, więc targowanie się jak najbardziej jest spoko, ale po prostu traktujmy się wszyscy z szacunkiem, bo, bo każdy z nas ma tutaj swoje interesy, swoje pozycje, swoje plusy, swoje minusy i po prostu weźmy to wszystko pod uwagę i nie zachowujmy się tak, że przychodzimy do sklepu i mówimy: panie, ja daję tysiąc, pisz pan umowę i bierę, a potem się jeszcze obrażamy, że sprzedawca nam nie chce czegoś sprzedać, bo tutaj każdy ma swoje racje, każdy ma swoje potrzeby po prostu i starajmy się je szanować. Pytanie <clears throat> gravelowo-szutrowe, czyli jaka jest minimalna szerokość opony, która pozwoli na jazdę po szutrze? Mój drogi widzu, nie ma takiej, bo tak naprawdę każdy ma inną technikę jazdy, każdy jeździ po innych drogach, każdy ma inne potrzeby. Co do zasady, wszystko zależy od tego, jaka to jest rodzaj nawierzchni, bo szuter może być bardziej luźny, może być bardziej zbity. No nawierzchnię taką zbitą, nawet jeżeli tam są kamyki, to tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak minimum szerokości opony, bo możesz jeździć na dwadzieścia pięć C. Jeżeli tylko tej opony nie przebijesz, to ona sobie też świetnie poradzi podczas jazdy po brukowanej albo też takiej, takiej ubitej, ale jednak twardej nawierzchni. Natomiast jeżeli to pojawi się, pojawi się tam piasek, no to nawet i fatbike będzie za mało, więc tutaj nie ma czegoś takiego jak minimalna szerokość opony. Z moich życiowych doświadczeń wynika tak, że w gravelu, gravelu dobrze sprawdzają się opony takie od trzydzieści pięć C wzwyż. To już jest taka szerokość, która nie męczy podczas jazdy po asfalcie, po płaskiej, gładkiej nawierzchni, a przy tym wszystkim naprawdę dobrze sobie radzi z większością takich typowo szutrowych nawierzchni. Oczywiście, jeżeli pojawi się jakiś grząski piasek, tego typu akcje, no to to będzie za mało, ale tak jak mówiłem, tutaj tej górnej granicy nie ma i zawsze może się okazać tak, że po prostu będzie troszeczkę za mało tej szerokości. Jeżeli chodzi o Typ roweru i typ koła też trzeba sobie pamiętać o tym, że takie trzydzieści pięć C to już mówimy o gravelu, gravelu, bo oczywiście możecie wsadzić do roweru szosowego te trzydzieści, trzydzieści dwa C i to będzie opona, która da Wam mnóstwo komfortu podczas jazdy po na przykład dziurawym asfalcie, betonie, ale podczas wjazdu na przykład na jakiś szuter to będzie za mało. Tak często sobie szosą jeżdżę po jakichś drogach szutrowych, bo akurat znajdę jakiś fajny łącznik, który chcę zwiedzić. No i wiem z doświadczenia, że po prostu jeżeli ta nawierzchnia zmienia się z ubitego szutru na coś troszeczkę bardziej sypkiego, no to takie typowe dwadzieścia osiem, trzydzieści, nawet trzydzieści dwa C szosowe po prostu się wcina w tą nawierzchnię, no i niestety e, no, wrażenia z jazdy są raczej ciężkie, czyli przejechać się da, ale wiecie, e, dobry koń to i po błocie pójdzie, więc tutaj tak naprawdę no niestety e, za wąska opona to nie jest dobry pomysł, czyli trzydzieści pięć C, jeżeli myślimy naprawdę o częstych wizytach w terenie, to jest takie minimum przyzwoitości, które na pewno dobrze nam zrobi. To też nie jest tak czysto obiektywnie wyjęte, czy czysto subiektywnie wyjęte, bo zwróćcie uwagę, że nie przypadkiem w rowerach przełajowych najczęściej mamy opony trzydzieści trzy C i taki też limit jest wyznaczony przez U C I, a przełaje są tym sportem, gdzie właśnie zależy nam przede wszystkim na stabilności, wgryzaniu się w nawierzchnię, czyli czymś dokładnie innym niż większości osób zależy w gravelu, bo w gravelu zależy nam na komforcie, stabilności na sypkim, a tutaj jednak zdecydowanie większa szerokość niż te trzydzieści trzy milimetry się przydaje. Fajne padło pytanie o zabezpieczenie roweru, czyli jak zabezpieczam rower podczas pobytu na przykład na wyjeździe, kiedy idę do sklepu po coś do jedzenia. Fajny temat, bo tematów zabezpieczeń rowerowych poruszano już naprawdę milion i na różne sposoby, no bo tak naprawdę czym innym jest zabezpieczenie roweru na cały dzień stania, na przykład gdzieś pod pracą, czym innym jest zabezpieczenie roweru na przykład do przetrzymywania go w jakimś ogólnodostępnym miejscu na noc, na przykład wózkownia i tym podobne miejsca, czyli wiecie, tam to możecie sobie w takich miejscach, które są, nie, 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 nie łączą się z mobilnością, możecie sobie ten rower zabezpieczyć nawet i kowadłem, bo, bo tutaj nie ogranicza nas ani waga, ani funkcjonalność, ani poręczność tego typu zabezpieczeń. Natomiast dobrym pytaniem faktycznie jest to, co sobie, co zrobić w sytuacji, w której jesteśmy na jakimś wyjeździe rowerowym, E, idziemy do sklepu, chcemy zostawić rower dosłownie na sekundę, bo musimy, po prostu tak się złożyło, że musimy wejść do sklepu, nie mamy kolegi, nie ma wokół nikogo wiarygodnego, komu, kogo moglibyśmy poprosić o pilnowanie rowerów. Zresztą w ogóle wiecie, z tą wiarygodnością to jest no, ciężki temat, no, tak naprawdę ocenianie na zasadzie własnych widzi mi się, czy komuś można zaufać, czy nie. Więc no, powiedzmy sobie szczerze, że starajmy się trzymać tego, że liczymy na siebie w takich sytuacjach. No i oczywiście są miejsca, w których roweru bym nie zostawił za cholerę, bo no, działa czysta, tak naprawdę czysta intuicja. Po prostu patrzymy wokół, widzimy, że to jest miejsce, w którym roweru nie zostawimy, no bo ruch, ryzyko pojawienia się kogoś, kto mógłby być rowerem zainteresowany, jest zbyt duże. Natomiast są miejsca gdzieś na jakimś uboczu, zaciszu, za miastem, na kompletnym przysłowiowym zadupiu, gdzie możemy zaryzykować zostawienie tego roweru. Natomiast warto zawsze zastosować pewne sposoby, które wydają się głupie, ale naprawdę potrafią wywalczyć nam tych kilka niezbędnych sekund, które mogą nam pomóc po prostu w ostateczności właśnie zdążyć ten nasz rower uratować. Taką bardzo prostą metodą jest przypięcie roweru do jakiejś przeszkody kaskiem.
Jeżeli nie ma żadnej przeszkody, to przypnijcie na przykład kaskiem rowerowym przednią, przednie koło do ramy albo do widelca. Po prostu chodzi o to, żeby spowodować maksymalizację pewnego rodzaju banalnych do pokonania przeszkód, które jednak zajmują przynajmniej dwie, trzy, pięć sekund, żeby je rozgryźć, a wręcz w sytuacji, w której ktoś jest bardzo zestresowany i bardzo się spieszy, a taka sytuacja może dotyczyć takiego przypadkowego złodzieja. Wiecie, to nie jest profesjonalista, który przygotowywał się dwa miesiące do kradzieży luksusowego samochodu i ma wszystko rozpracowane, tylko to jest człowiek, który być może często nawet nic nie ukradł jeszcze, albo zdarza mu się to od czasu do czasu, jak się napije. No i on po prostu widzi okazję, a jak wiemy, okazja czyni złodzieja, no i nagle podekscytowany postanawia coś ukraść, jest zestresowany, wsiada na rower, ucieka albo chwyta go i chce z nim biec. No i w takiej sytuacji, jeżeli on się nadzieje na rower, który jest przypięty czymkolwiek, na przykład właśnie kaskiem, no to może się zdziwić, a przede wszystkim my, kiedy zobaczymy taką sytuację, możemy po prostu zdążyć dobiec, zainterweniować i w jakiś sposób sytuację uratować. Kolejnym dobrym motywem jest na przykład rozpięcie zacisków w kole albo zrzucenie łańcucha z korby. To są takie bardzo proste rzeczy, które naprawdę pozwolą nam na to, aby troszeczkę zyskać na czasie. No i zminimalizować to ryzyko straty roweru. Więc pamiętajcie o tym, że jeżeli już zostawiacie gdzieś rower w jakimś miejscu, w którym musicie go zostawić, wydaje ono się Wam nawet bezpieczne, sytuacja jest taka, że musicie go zostawić, nie ma kogo z nim zostawić, rower musi chwilę być sam, no to pamiętajcie o tym, żeby go na przykład przypiąć kaskiem do przeszkody, rozpiąć zacisk koła, zrzucić łańcuch z korby. Są takie proste rzeczy, które pomagają. A odnośnie takich sytuacji na wyjazdach, no to też są takie miejsca, w których raczej jest czymś zupełnie normalnym, że rower pod sklepem zostawiamy. Na przykład, nie wiem, w Chorwacji poza sezonem. To jest taki klimat, że raczej wszyscy działają, wszyscy są wręcz zdziwieni na przykład, że ty chcesz trzymać rower w mieszkaniu, bo wszyscy trzymają motocykle, skutery, rowery gdzieś pod domem w jakichś schowkach niezamykanych i podchodzą do tego jako do czegoś absolutnie normalnego, przecież tutaj u nas nikt nie kradnie. I to jest takie autentyczne zdziwienie, że ty mówisz, że wolałbyś to trzymać w domu, ale, ale tutaj u nas nikt nie kradnie. I to jest takie, wiecie, po prostu na zasadzie kompletnego mindfucku, czemu gość może się bać, że coś ukradną, skoro tutaj nikt nie kradnie, że co innego w sezonie, kiedy się zjadą turyści, którzy są często pijani, nie pijani i coś zwiną, ale poza sezonem są takie miejsca w Hiszpanii, w Chorwacji yy, czy we Włoszech, gdzie po prostu ej, stary, no tutaj nie kradną, więc czym ty się w ogóle przejmujesz? Trochę gorzej z tymi Włochami, bo niestety yy, okolice te, które w innych krajach kojarzyłyby nam się z taką sielską atmosferą i spokojem, czyli właśnie Neapol i Sycylia niestety mają też swój, e, swój kryminalny urok i, i, no i no wiecie, może we Włoszech bym roweru nie zostawiał nieprzypiętego, aczkolwiek tam znowu jest świętość roweru, więc są takie sprzeczności, które się trochę przeplatają, ale w większości krajów takich południa raczej nie mam problemu, żeby zostawić rower czy pod sklepem, czy, czy gdzie indziej. E, oczywiście mówimy o małych miejscowościach, nigdy bym nie zostawił w dużym mieście, nie wiem, w Madrycie, Barcelonie, Walencji, no bo tam niestety kręci się masa ludzi, którzy Nie chcę nikogo obrazić, nie chcę pójść w tematy, powiedziałbym, kontrowersyjne politycznie, ale powiedzmy, że jest duża grupa ludzi, która nie do końca e, utożsamia się z kulturą danego miejsca, tak bym powiedział, i, i przez to może dojść do nerwowych sytuacji, ale w małych miejscowościach, gdzieś w górach raczej z tym problemu nie ma. Dzięki za dzisiejsze Q and A, tak jak mówiłem, życzę Wam wszystkim zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Wielkiej Nocy. Widzimy się już po świętach. Wchodźcie czasami na YouTube'a przez święta, może jakieś live'y będą, jak coś będę kręcił, może uda się z kimś z chłopaków spotkać i coś fajnego podziałać. No dawno nie jeździliśmy jakoś wszyscy razem, może, może się jakoś to wkrótce uda zmienić, bo wiosna w Polsce jest, jest okazja kręcić właśnie w Polsce. No ale widzimy się już na pewno w poniedziałek przy okazji kolejnego odcinka. Do zobaczenia, cześć!